Obecność to taka jedna z ważniejszych wartości w masażu Lomi, której nauczyłam się, uwaga, w więzieniu. Kilka lat temu aktywnie działałam w takim duszpasterstwie akademickim wrocławskim, gdzie odwiedzaliśmy z księdzem więźniów. Ja miałam tam taką wizję, taką dość pompatyczną, że jestem takim aniołem niosącym dobrą nowinę, że będę tych ludzi naprawiać i tak dalej, ewangelizować. Po czym okazało się, że tym więźniom ewangelizacja ze strony tego ojca zupełnie wystarczy. Ja tak trochę nie wiedziałam, co ze sobą zrobić. Trochę się z nimi modliłam, trochę tam się wymieniałam jakimiś informacjami, ale głównie to po prostu siedziałam, byłam. I okazało się, że ta moja obecność świadoma w zupełności wystarczy tym ludziom i mnie. Nauczyło mnie to takiej pokory, takiego uziemienia, że nie trzeba ludzi naprawiać na siłę, po prostu wystarczy z nimi być. Świadoma obecność taka drugiego człowieka jest samym dobrem i można tą jakość u mnie znaleźć właśnie na masażu.